Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. A w dzisiejszym vlogu pokażę wam, jak sobie przygotować maskę do malowania, czyli do właściwego koloru. W poprzednim vlogu mogliście zauważyć, znaczy oglądaliście, jak sobie malowałem maskę podkładem. A więc dzisiaj się zajmę właśnie matowieniem tego podkładu, ponieważ są takie chropowości i dlatego sobie to zmatowię troszeczkę. Tak jak tutaj sobie zrobiłem. Jest fajna, gładka powierzchnia. Farby już mam tutaj. Jak widzicie, czerwona farba. Otwierałem ją, naprawdę jest super. A mogę wam już zdradzić, na jaki kolor będzie malowane, bo widzieliście też kabinę. Taki będzie sam kolor. No kurde, te farby. Na taki sam kolor będzie malowana maska. O, to jest coś taki kolorek, nie wiem, czy widać. O, także taki to będzie kolorek na 60. O, dobra, zamknięte szczelnie. Tutaj mam korektor, czyli utwardzacz. Dobra, ja się zabieram do roboty. Tutaj mi się grzeje, ciepełko, jest super. Papier to jest 120 do gładzi. Także no, też idzie tym. O, już tam przy... Nie. Dobra. Zabieram się do roboty. Zależy gdzie, bo gdzieniegdzie jest gładkie, a gdzieniegdzie jest takie chropowości są. Ale o tak leciutko na całej powierzchni sobie to ładnie przejadę tym papierem. Widziałem, że niektórzy też robią papierem ściernym na mokro. Tak jak to robił Kazik u Joker Farma na masce.
Pozdrawiam właśnie tutaj całą ekipę Joker Farma. Fajnie mi się ich ogląda. Fajne im odcinki wychodzą. Z humorem, z jajem. Także przyjemnie się ich ogląda. No. Co miałem powiedzieć? Szukam jakiegoś mechanika do 3P, żeby podjął się zrobienia silnika w nim. Ale remont przewiduję może na jesieni, albo właśnie dopiero na wiosnę drugą, nie tą co będzie, tylko za 2 lata w sumie, bo tam już trzeba będzie troszeczkę zrobić mu silnik, bo też planuję do niego zakupić kabinę, też z naglaka. Także jakbyście mieli jakiegoś naprawdę dobrego mechanika, który naprawdę zrobi fajnie silnik, a nie na odpierdziel, to dajcie namiary. Ja sobie zadzwonię, czy tam napiszę, zapytam się jak cenowo, ile tam by zajęło taki remont. Kiedyś prowadziliśmy ciągniki do takiego jednego mechanika niedaleko nas, ale po prostu stracił moje zaufanie, ponieważ w 60 jedną rzecz spierdzielił, w sumie dwie. Także już się do niego zlisiłem. Druga rzecz, w 3P miał być super zrobiony przód, <laughs> ale wyszło jak wyszło, że będę musiał to poprawiać za rok. Także no lipa, lipa. Pieniądze by się wywaliło w błoto. A, już nie będę o tym mówił, bo coś mnie trafia. <laughs> No ale dobra. Taki króciutki vlog będzie z przygotowania maski pod malowanie lakierem.
Robię to sam. Trzeba się nowych rzeczy uczyć. O, jak ładnie wychodzi gładko. O, tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś mi wyszedł jakiś mały zaciek, ale to trzeba ładnie papierem ściernym wziąć. Dobra. Jak robić, to robić. Fajnie, dokładnie. A nie jak robiłem jakieś, ja wiem, 2 lata czy 3 lata temu, że malowałem to wszystko wałkiem, bez żadnego podkładu. No ale no, wyszło jak wyszło. Ten rok był fajny, to było sobie można pozwolić na kabinę, trochę go odświeżyć. No i tak to wyszło. Dobra. A tutaj. Dobra. Ja się dalej to jeszcze bawię. Jeszcze z pół godziny mi się zejdzie, żeby to tak to wszystko fajnie doprowadzić do fajnego stanu. I co, widzimy się po prostu w kolejnym vlogu z malowania. Także tak. Muzyczka sobie leci, jakoś czas tam leci. Dobra. Także wbijajcie na Instagrama, na stronkę na Facebooku. Czasami wrzucam tam na Instagrama jakieś zdjęcia. Na stronkę na Facebooku, na tą grupkę wrzucam dość często zdjęcia, jak i linki do moich filmików, czy tam vlogów. No i co? Ja dalej sobie tutaj to fajnie doprowadzam do stanu, takiego jak powinno być. Dobra. Nie przedłużam, widzimy się w kolejnych vlogach. Pozdrawiam Was serdecznie, także trzymajcie się, cześć.